You have power and money, but you are mortal. You know you cannot escape death, but immortality can be obtained, can be obtained.
Get your day's work done. Get your day's work done. Or soon you'll be racing with the sun. Get your day's work done. Get your day's work done. Or soon you'll be racing with the sun.
Forward Chester. We are call her man for. After man not jester. I want you to check out the greatest karate expert. Who? Wang Yu in the bells of hell. Me say the man feels them come in like.
Trzeba się streszczać. To, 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 to. Żadnych kurwa pauz. Szybko. Pęk, pęk, pęk. Dobra.
Get your day's work done. Get your day's work done. Or soon you'll be racing with the sun. Get your day's work done. Get your day's work done. Or soon you'll be racing with the sun.
Forward Chester. We are call her man for. After man not jester. I want you to check out the greatest karate expert. Who? Wang Yu in the bells of hell. Me say the man feels them come in like.
Get your day's work done. Get your day's work done. Or soon you'll be Racing with the sun. Make your plans today for the evening dawn. For you end up racing with the sun.
Okej. To Bloniu. Powoli dół. Ja tutaj zostawiłem tylko dwa karabinki, bo mi zostały dwa kamy. To zostawić je, czy zebrać tutaj ten stan i tam dać ci eksy? No i dobra. Tam trochę się srałem, bo ten stan wyglądał przerażająco. Się zasekurowałem. Okazało się łatwo, ale nie mogłem wybrać liny do stanu, bo się wsadziłem pod wielki głaz. Więc to wyciągnąłem i chwilę to trwało, bo musiałem się cofnąć, zdjąć. Wiesz.
O, już dobrze, nie?
Rzężenie.
Tak. Nie mówię, że dobrze się trzyma ten, nie?
Teraz najważniejsze, żeby wylazły te bolnaty, żeby nie były tak zatarte, że wiesz. A, powoli dół.
Dziękuję. Pek.
To pik.
Wiesz co, tutaj jest do koloru do wyboru. Tu wejdzie szary zwykły, 0,2. Ja te totemy osadzam dlatego, bo one tak jakby wydały mi się najmniejszą asekuracją, najlżejszą i najpewniejszą, którą najbardziej lubię, którą tam mogę rzucić, bo jestem maciorą, jak widzisz, już zrzucałem wszystko, co niepotrzebne. No, chwila prawdy. Ten na lajcie i ten też. No ja bym na tym latał, ale łatwo to spierdolić. Nie są banalne te balnaty takie, jak nie masz ogarów niebieskich, to możesz się oszukać, nie?
Kroki, nie? Tylko schodzili później. Ja tam robiłem ze 3-4 takie kroki po orzeszkach, nie?
No spoko.
Chodziłem w plecy, jak już byłem w plecach, to wtedy nogę na klamę.
No i dziękóweczka.
Dzień dobry.
Dzień dobry. O, czekaj, coś stało. O. Już.
Dzień dobry, to ja. Pan Dmuchawka.
Pan Dmuchawka. Dobra. Dawaj, ocenę, szczerą opinię.
Podaj mi te swoje skale.
Skala sokoliki brak logiki, czyli ograniczenia. Jak ci się pod ten...
No tak szóstkę bym siódemkę jej dał.
<laughs> Okej.
Za dwa miejsca, w których się nie można dotykać i odstawiać z prawej strony. Na dole jeszcze tako, jako tako. Ale u góry już jest tak, że można się oprzeć o ogranicznik. Chyba że no, to już nie rzutuje. Ale taka słabo koszerna.
No. Słabo koszerna.
No.
Tak. Werdykt wydany. Dwa bolnaty zabierać i tak nie nabija. I
Tylko trzeba wyczaić miejsce, tak na jak sobie idziesz i próbujesz. No to w pierwszej próbie mi... No bałem się, że wylatną.
ta, w Grandapie na pewno cięższe. Na pewno.
Dużo. Tak, zmienia. Asekuracja tutaj robi robotę. Droga w sporcie by pewnie miała mniej, ale jest spoko.
Tak to zostawimy. Takie orędzie będzie.
<laughs> Takie oto orędzie będzie.
Nie ściągnęliśmy ekspresu z nitówki i musimy zapierdalać na górę znowu. La, la, la.